Widzowie, słuchajcie, jestem sobie teraz przy komputerze. Jak wiecie, ostatnio zmieniłem troszkę stanowisko i skrywam się za monitorem, ponieważ ktoś przed chwilą pukał do mojego okna, coś tam gadał i ja nie wiem, co tam się odwala. Normalnie... Słyszycie to? Ej, znowu ktoś zapukał, ja nie wiem, o co chodzi. Ja się teraz skrywam za monitorem, zobaczcie, jak to w ogóle śmiesznie wygląda, nie? Ja wam mogę to wszystko pokazać, widzicie, to jest mój komputer, tu jakiś program i normalnie tam coś się dzieje. I słuchajcie, ja nie wiem, o co chodzi, ale ktoś mi pukał do okna. Ja nie wiem, czy to nie jest znowu po prostu, ja nie wiem, o co chodzi, więc zaraz to sprawdzimy, tylko ja po prostu poczekam, aż ta osoba sobie po prostu pójdzie, tak z 2 minutki i zaraz to sprawdzimy. Mam to, mam to, mam to, mam to, patrzcie to, mam to. To jest w ogóle zaproszenie i ma jakiś taki, to jest pendrive, to jest na pewno pendrive, ale po co mi, kurde, pendrive o godzinie 13 tak naprawdę? Czekajcie, ja sobie tutaj odpalę takie światełka, o, bo jak widzicie, tutaj mam takie potężne światło i się odpala w taki sposób, pyk, o, będzie mnie lepiej widać, <laughs> o, siema! Dobra, okej, a więc teraz tak, musimy to odpakować, ja sobie was tutaj położę, bo tutaj będzie nas raczej bardzo dobrze chyba widać. No i słuchajcie, mam gdzieś nożyczki, dobra, mam tutaj nożyczki, to sobie tam pozabieramy, kurde, jakieś lekarstwa czy inne rzeczy. No i słuchajcie, odpakowywujemy to, ja tutaj tą taśmę rozrywam. I mam tutaj taki jakby pendrive, ale to na razie olejmy, zobaczmy, co jest tutaj. Zaproszenie, ale na co ja mogę dostać zaproszenie, ty? O co tu chodzi w ogóle, ty, jakie w ogóle... Ale dziwne, to jest chyba jakąś taśmą przyklejone. Jezu, jak ona się lepi. A pod tym mamy... To jest chyba w ogóle list, widzowie, to jest chyba... Dobra, biorę was, patrzcie, czytamy to razem, ty. Cześć, tu hejter. Zagłosuj na mnie, inaczej wrzucę ten film do neta. Na YouTube. W sensie, że to, co jest tutaj, tak? Na tym pendrive'ie. Ej, dobra, chwila, co on tam ma? Co on niby może mieć nagrane na mnie? Chwila, zagłosuj na mnie, inaczej wrzucę ten film do neta. Co? Ej, niby... Słucham? Dobra, czekajcie, ja biorę to, wkładam to w kompa, kurde, w ogóle, żeby włożyć to do mnie do kompa, to... <laughs> Trzeba się tutaj dostać pod biureczko, to jest mój komputer, proszę bardzo, dobra, tutaj, okej, uwaga, uwaga, wsadzamy. No, wejdź mi ty, kurczę, no patrzcie, zawsze to się nie chce dobrze włożyć, no, oh my, o jest, dobra, patrzcie, cykło, dobra, okej, ej, dobra, to teraz tak. Zmienimy kamerę. Zaraz się widzimy na tamtej kamerze i jak już będę na kompie, tam będzie to raczej wszystko lepiej po prostu widać. Dobra, słuchajcie, jestem już na kompie i widzę, że jest tutaj te nagranie, które ma dość niepokojącą nazwę, czyli Dom Deyva, jak sobie tutaj zobaczycie, ale nie wiem, o co w tym dokładnie ma chodzić niby. Dobra, ja sobie teraz to nagranie odpalę, co jest na tym dysku. Co? Ej, dobra, ja wam to muszę zablurować, ej. Co ty w ogóle... Ej, dobra, widzowie, ja nie mam dobrych wieści. Co było napisane w tym liście? Gdzie on jest? On jest tutaj. Czekajcie. Zagłosuj na mnie, inaczej wrzucę ten film do neta. Na YouTube. Ej, normalnie powiem wam, co jest na tym filmie. Na tym filmie normalnie jest pokazana droga do mojego domu. Jest tam normalnie pokazane wszystko, jak do niego wejść. Wszystko, nie wiem, tak jak on by to wszystko, ale skąd on to wie? W sensie ja rozumiem, dobra, porzucił mi ten film, ale kurde, takie rzeczy się nie nagrywa. Gdzie kto mieszka, tam jest normalnie wszystko pokazane. Jak wejść, jak to wszystko ogarnąć. Przecież nie wiem, jak ktoś to zobaczy, ktoś, kto mi źle życzy, to przecież nie tylko to jest zagrożenie dla mnie, ale dla wszystkich. Dla całej rodziny tak naprawdę. Ej, nie, dobra, Ja muszę iść z nim pogadać w Minecrafcie, koniec tego. Widzowie, w ogóle co to miało być? Ty, no nie wiem, no ten filmik jest po prostu powalony, tam dosłownie widać, gdzie ja mieszkam i dosłownie, no nie wiem, no jeżeli on to wrzuci, no to jest, mam przerąbane, przecież ja nie wiem, co ten chłop ma w bani, ja nie wiem, co on w ogóle chce ogarnąć, idziemy do niego, bo dla mnie to jest po prostu, nie wiem, jakieś, no po prostu totalnie powalone, nie? Ja na przykład takiego czegoś nie akceptuję, nie podoba mi się to i no nie, muszę iść z nim pogadać, bo dla mnie to jest nienormalne, no ja nie chcę na niego głosować, ja miałem głosować na Paliona, no przecież wczoraj w odcinku mówiłem, że głosuję na Pawła i wszystko wraca do normy, prawda? Że normalnie będzie tak jak kiedyś, no przecież tak miało w tym momencie być i tak będzie, no mnie to nie obchodzi, co on tam se pogada, ty, co on se myśli? Halo, hejter! Co ty odwalasz, ty? Co ty mi zaś za syp przynosisz do domu, co?
A.
Gdzie?
Siema! No jak tam ci się podoba liścik?
No, liścik mnie bardziej wali mnie ten twój liścik, tylko bardziej zastanawia mnie zawartość tego filmiku. Ty jesteś, kurde, głupi?
No, a widziałeś go?
Ty jesteś głupi?
Widziałeś ten filmik?
No widziałem, no widziałem.
No i jak ci się podoba?
No nie podoba mi się, masz to w tym momencie, w sensie masz tego nigdzie nie wrzucać, ty, no ty jesteś nienormalny?
No, no właśnie, słuchaj, ja mam kopię w domu. Ja się nie zawaham tego użyć. Jeżeli nie zagłosujesz na mnie w wyborach jutro, to ja go udostępnię.
Ty jesteś nienormalny, nie? Ty jesteś po prostu...
A pomyśl, co się może stać, jak ja go udostępnię.
No ale ty jesteś...
Może ci się naprawdę wiele złych rzeczy stać.
Ty jesteś...
Tam jest twój adres, wszystko tam jest.
No ale ty jesteś nienormalny, ty jesteś w ogóle po prostu, ja nie wiem, co ty w ogóle wyciągasz za prywatne rzeczy, ty?
Pamiętaj.
I co ty myślisz, że...
Pamiętaj, będę mógł tam na ciebie nasłać jakiegoś goryla i może ci się naprawdę źle zła krzywda strażyć.
Ty jesteś nienormalny.
Więc na twoim miejscu zastanowiłbym się.
Ty jesteś po prostu głupi. Ty jesteś po prostu głupi, nie?
A poza tym, z tego co ja wiem, to ty nie mieszkasz sam. Ja wiem, że ty masz braci i siostry.
Nie no, ty jesteś nienormalny, nie?
Więc pomyśl też o nich.
Ty jesteś po prostu nienormalny, ty jesteś głupi. Ty tak niczego nie ugrasz, ty tak nie wygrasz wyborów.
Ugram, pewnie, że ugram.
Co z tego, jak ja na ciebie zagłosuję, jak nikt inny na ciebie nie zagłosuje?
Ja mam wszystko zaplanowane, Gustlik, spokojnie.
Mhm, zaplanowane, tak, zaplanowane. Wszyscy inni, jest 7 osób na Palionowie, włącznie z tobą.
Będziesz nie miał wyboru, żeby na mnie nie zagłosować.
Ty jesteś po prostu głupi.
Poza tym
I tak Palion wygra te wybory, nawet nie licząc już mnie. Dobra, no.
nie wygra, nie ma takiej opcji.
Ten głos jest pusty i nic nieznaczący, rozumiesz to?
Jedyna osoba, która jest za nim, to jest ten Yes Man. To jest tylko on na niego zagłosuje, nikt więcej.
Ty jesteś głupi, ty jesteś nienormalny, jest o wiele więcej osób na Palionowie. Milki, Tost, Yeti, wszyscy są za nim.
A?
Ty jesteś niepoważny.
A Milki nie przekupię, ale to tam może. Zobaczymy.
Ty jesteś nienormalny, ty jesteś po prostu...
I pamiętaj w ogóle o tym.
Ale ty mnie nawet nie przekopujesz, ty mnie zmuszasz do głosu, to jest zmuszenie, to jest nienormalne.
Nie. Słuchaj. Musisz zagłosować na mnie, ponieważ pamiętaj o tym, że ja też mam dostęp do konsoli. I ja w każdej chwili mogę usunąć palionowo.
No i co? Ty jesteś głupi, Ty naprawdę, ty chyba...
Ha! Ale widzę, że już się tutaj łezka normalnie kręci.
Ty jesteś nienormalny, no i co jest, że masz dostęp do Palionowa, no i co w związku z tym? Nic to nie zmieni.
A mogę je w każdej chwili usunąć. Może was nie być.
Z tego spróbuj, nie? Tego spróbuj, przecież to jest za dużo.
No spróbuję, spróbuję i pamiętaj, mówię ci, bezpieczeństwo twojej rodziny jest najważniejsze, więc ja bez skrupułów bym na mnie zagłosował.
Ty jesteś, kurde, nie wiem, debilem, no ja nie wiem, ty myślisz, że ty w taki sposób zdobędziesz władzę tutaj?
Nie. Ja jestem biznesmenem.
Super biznesmen, no super, super rządy, brawo, brawo, brawo. Na pewno każdy, nawet już tutaj zasymulujmy, choć to wiadomo, że to jest niemożliwe.
No.
Nawet jak wygrasz, to każdy się tobie sprzeciwi i cię po prostu rozwalą, żeby ciebie na tym stołku nie było.
Nie sprzeciwi, walić lewaków. Ja tutaj wprowadzę porządki. Jak ja zostanę prezydentem, to będzie inaczej.
Ale nie zostaniesz prezydentem, będziesz miał maksymalnie tylko mój głos, rozumiesz to? Tylko mój. Bo ja nie mam wyjścia.
Nie, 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 bo ja to grałem tak, że nie tylko twój głos będę miał.
No dobra, zobaczymy.
Spokojnie. Wystarczą jeszcze dwie osoby, a pamiętaj, że ja mam ziomka Yetiego.
Super, to po prostu nie wiem, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. No, gratulacje, jeżeli w taki sposób ty chcesz zdobywasz władzę, to ja ci gratuluję, nie? To jest po prostu niesamowite, nie?
Dziękuję.
To i tak ci nic nie da.
Macie ten łeb.
To i tak ci nic nie da. Jesteś, dobra, ja idę stąd, bo to...
No. I pamiętaj, czekaj o tym, że nie możesz nic powiedzieć Dywanowi. Bo jak ja się dowiem, że ty mu o tym powiedziałeś, to ja ten film udostępnię.
Jakiemu dywanowi znowu? Jakiemu dywanowi? Jakiemu dywanowi?
Wypad.
Jakiemu dywanowi? Komu niby?
Dywanowi, sołtysowi.
Że Palionowi? To ty jesteś Ty jesteś...
Tak.
Co, ja nawet tego nie mogą nikomu powiedzieć, kurde ty?
Nie możesz tego nikomu powiedzieć. Pamiętaj o tym.
Czyli podsumujmy, szantażujesz mnie, muszę na ciebie zagłosować i nie mogę o tym nikomu powiedzieć.
Tak. Tak. I pomyśl o swojej rodzinie.
Jesteś nienormalny, jesteś naprawdę głupi, głupszy niż myślałem.
Wypad.
Super, widzowie, ja po prostu, <laughs> widzowie, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, nie? Ja w tym momencie, ja nie wiem, co ja mam, widzowie, <laughs> nie, dla mnie to jest po prostu, widzowie, nienormalne, nie? To ja, przepraszam was, widzowie, widzieliście wczorajszy odcinek, ja chciałem zagłosować na Paliona, już zmieniłem zdanie, po prostu odwaliłem głupotę z tym całym tym, zmieniłem zdanie i chciałem głosować na Pawła, ale musicie mi wybaczyć, widzowie, ja w tym momencie nie mam wyboru. Ja nie mam wyjścia, ja muszę zagłosować na hejtera, bo jeżeli, no słuchajcie, to już nie chodzi o mnie. Ja, nie wiem, tak jak on powiedział, nasłałby jakichś bandytów, dobra, nie mi się dostaje w łeb, ale ja nie pozwolę, żeby ktokolwiek, wiecie, brat, siostra, ktokolwiek, nie pozwolę na to, prawda? To jest dla mnie nienormalne i no, można mówić, że to jest tylko gra, no ale ja nie mogę oddać głosu, wiecie, ryzykując po prostu czyjeś zdrowie, więc ja po prostu, ja wam przysięgam, okej, oddam głos na tego debila, ale on będzie mieć tylko mój głos, ewentualnie Yetiego. Ale przecież Szczypson, Milki, Bzyku, no to już są trzy głosy, no to przecież mamy trzy dla Pawła i Paweł wygrywa, tak? Więc nic się złego nie dzieje i w taki sposób po prostu wygrywa Paweł wybory i jest wszystko tak, jak miało być, bo tak od początku miało być, Paweł musi wygrać wybory, wybory prezydenckie, wszystko będzie git. No, jestem zaszantażowany, nie mam co zrobić, ale widzowie, pamiętajcie, że jeszcze są inne osoby na Palionowie, jeszcze jest Tost, on wiadomo zagłosuje na pewno na Pawła, tak samo jest Bzyku i Emilia. Oni na pewno zagłosują na Pawła, oni po prostu muszą, widzowie. Ja nie mam wyjścia. Ja nie wiem, co ja mam zrobić, nie? Kurde. Tak, nie? Nienawidzę tego, kurde.
Debila. Nie wiem, co mam powiedzieć, widzowie. Jestem zły, jestem wściekły. Nie wiem, widzowie. Subskrybujcie kanał. Muszę oddać głos na hejtera, nie mam wyboru. Muszę wziąć jakąś, kurde, durną książkę i zanieść głos na hejtera. I po prostu nie mam totalnie nic do gadania. Muszę po prostu to zrobić, bo mi po prostu kazał. I nie mogę nic innego zrobić. Muszę napisać hejter. Nie mam wyjścia, rozumiecie? To ja nawet nie mam wyjścia. Nie mam nic do zrobienia. Nie mam po prostu wyjścia. Muszę to zrobić. To jest tak głupie. To jest dla mnie tak niepoważne, nienormalne. Nie wiem. To już nie jest śmieszne nawet. Nawet nie jest zabawne. Jak można w taki sposób... To jest przykład złego zachowania. To jest przykład... Nie wiem, no nie można tak robić przecież, no. To jest kurde niepoważne. No ja muszę oddać głos. Tu jest, jak widzicie, ten do głosów. Nie wiem, nie, chyba oddaję jako pierwszy głos. Ale trudno, no. Poszło. Nie ma odwrotu. Nie ma odwrotu. Nie wiem, widzowie, to jest tylko jeden głos. Liczmy na to, że Tost, Emilia i Bzyku zagłosują na Pawła, wtedy wszystko będzie w normie. Tak miało być. Tak miało być, bo te głosowanie normalnie byłoby normalnie wygrane. I tak te wybory się zbliżały i tak je musieliśmy zrobić. Więc to, że ja to tam zacząłem, to nie ma żadnego znaczenia, bo i tak te wybory się musiały zacząć, one zawsze się zaczynają mniej więcej przed czerwcem, więc to i tak trzeba było zrobić, ale to, co teraz odwalił hejter, to jest dla mnie niepoważne. Nie wiem, napiszcie, co o tym na dole sądzicie. Dla mnie to jest totalna głupota, co hejter odwalił i... No nie, no mi się to nie podoba już.